Fajnie, kurwa, no. Co?
Siema, siema YouTube. Dzisiaj jesteśmy trochę w klimatycznym miejscu. Naszym zawodowym kopalni formy Jastrzębie Zdrój. No i co? No dzisiaj może coś innego pokażemy. Dowiecie się na miejscu. Zapraszamy.
No, zapraszamy. Dzisiaj w niepełnym składzie, ale zobaczymy, co dzisiaj nam siłownia zaoferuje.
No właśnie, dzisiaj tak. Obejrzymy, jak to wyjdzie.
I to było dzisiaj na tyle z treningu pleców.
Tak?
<laughs> A czyli podopieczny zaczyna siłownia jednak wielkie następstwo na plecach. Ile masz jeszcze tu serii?
Aż kurwa skończę.
Już kurwa kończysz?
Aż skończę.
To ile jeszcze zostało?
Chuj.
Znaczy ile robisz serii na plecy, na ile ćwiczeń w ogóle na plecy robisz?
Aż boli.
Aż boli?
Aż boli.
Muran, dajesz!
Co pan teraz robi?
Slalom gigant.
<laughs>
Dajesz, Muran! Co mogę powiedzieć?
Can't touch this. Can't touch this.
Ja to, czekaj.
Can't touch this.
Pierdna. O już. <laughs> Jebany twaróg, no.
<laughs> Co za...
Tak się robi miejsce na siłowni. <laughs>
To nie do wytrzymania, to jest nie do wytrzymania.
Ale jebie proteiną jak chuj. To jest shake proteinowy, kurwa.
Nie, to
5 truskawek, pół opakowania borówek, cały twaróg chudy, 30 gram białka i mleczko łaciate zero.
I wychodzi
Taka bomba, kurwa.
taka bomba.
Dawaj.
A do tego placuszki bananowe oczywiście.
3 kilo. Ale jebany, 35 lat, a 0 syfów na tym, na mordzie.
To.
Ty.
Spierdalaj. 29.
29.
Świetny komentarz, Mati.
Siadło? Ciało greckiego boga. Bo kolega.
A rozum małpy.
<laughs> Bartek, a co ty
Dobra, jesteśmy po treningu w kopalni Formy w Jastrzębiu Zdroju. Ja jestem pozytywnie zaskoczony siłownią. Ogólnie sprzętu jako tako nie było za dużo, ale siłownia spora, mają ciekawe rzeczy do zaoferowania, squasha, saunę. Ogólnie sprzęty całkiem fajne. Jak wy, chłopaki?
Jak dla mnie bardzo w porządku, jestem zaskoczony. Fajnie to wygląda, widać, że siłownia jest dość nowa. Sprzęt jest w porządku, mamy taki podobny jak u nas w Rybniku. No tylko ryktyk troszkę mało miejsca na tych wolnych ciężarach, ale myślę, że jeżeli aż tak dużo ludzi nie chodzi, ale z tego co słyszeliśmy, dużo chodzi ludzi w szczycie godzinowym. No więc fajnie, że udało się z rana coś poćwiczyć, wam pokazać. Trening tak z grubsza, plecy, ściągania, wiosłowania, wszystko co takie podstawowe ćwiczenia na plecy.
Plecy.
No i troszkę łap my zrobili, trochę my się też powygłupiali. <laughs> Jak sama nazwa ta kopalnia wskazywała, musieliśmy to sprawdzić i odwiedzić, więc chyba w porządku wyszło.
Mateusz, a ty co sądzisz?
No ja sądzę, że ogólnie no, siłownia troszeczkę malutka. Na pewno bywaliśmy na większych, ale naprawdę sprzęt bardzo dobrej jakości, fajna klasa i tak dalej sprzętu. No i przede wszystkim jak jest ekipa, to jest wszystko i się zajebiście ćwiczy na każdej siłowni, także
No, a propos ekipy, no.
polecamy próbować ten plan treningowy dla plecy i wasze ramiona. Na pewno fajnie sprogresujecie.
Oczywiście odpowiednia ilość serii, powtórzeń, odpowiedni ciężar. No, progresja ciężarem, na pewno będziecie super mieli rezultaty.
Tak.
Niebawem następne treningi, które też możecie zastosować w waszych planach, wprowadzić je w wasze życie treningowe. No i co jeszcze możemy dodać?
Najważniejsza rzecz. Ocena punktowa, 1 do 10. Andrzej.
Haha, właśnie.
Kurwa, zaś ten jebany rozmiar, nie? Nie, ja myślę, że ta siłownia jest tak bardziej na 7.
Ja daję 7,5, bo mi się podobało.
Ja też daję 7, na pewno jest lepiej niż w Pawłowicach.
No to nic, to dziękujemy.
Także
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
i zostawcie lajka
Lajka górniku.
Lajka górnikom.
górnikom. <laughs>